Następny przystanek, Bokserska. Przystanek, Bokserska. Następny przystanek, Centrum Targowe. Przystanek na żądanie. Przystanek, Centrum Targowe. Przystanek na żądanie. Następny przystanek, Rondo Rzepczyńskiego. Przystanek na żądanie. Przystanek, Rondo Rzepczyńskiego. Przystanek na żądanie. Następny przystanek, Cybernetyki. Przystanek, Cybernetyki. Następny przystanek, Rondo Unii Europejskiej. Przystanek, Rondo Unii Europejskiej. Następny przystanek, Instytut Fizyki. Przystanek, Instytut Fizyki. Następny przystanek, Smoluchowskiego. Przystanek, Smoluchowskiego. Następny przystanek, Metro Wilanowska. Przystanek końcowy. Przystanek, Metro Wilanowska. Przystanek końcowy.